I to jest następne, na czym trzeba się skupić, to żeby stopy były minimalnie zrotowane na zewnątrz, 15-20 stopni w tym przypadku. I teraz powoli schodzę w dół i znowu w górę. I to jest jeden z dość częstych błędów, jeśli chodzi o przysiad, to w momencie schodzenia w dół i wstawania kolana idą do środka, a to jest bardzo, bardzo zły nawyk i dość niebezpieczny przy większym ciężarze. Schodzę sobie w dół i w górę. Staram się, żeby kolana szły mniej więcej wzdłuż stóp i znowu schodzę w dół i wstaję. I też co ważne na początku, to żeby kontrolować to zejście w dół, a nie schodzić w dół i nagle przyspieszać.